To nie Lejs.
Lejs.
Nie ma Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
A teraz z okazji urodzin Leroy Merlin zapraszam na kolorową zabawę. Bo zwracamy 50 zł na kupon w klubie za każde 200 wydane na farby białe, kolorowe i środki do drewna. No to raz, dwa na urodziny do Leroy!
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za 6 zł.
To jest moja moc i zmęczenie znika. Koncentracja wraca znów, apatii unikam. Dla nerwów Magnokal, o, dla mięśni Magnokal.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcesz, by twoja Pepsi miała orzeźwiający, cytrynowy smak, ale krojenie, dźwiganie i wyciskanie daje ci prawdziwy wycisk? Odkryj Pepsi Twist oraz Pepsi Zero o smaku cytryny i poczuj prawdziwe cytrynowe orzeźwienie. To takie proste!
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta Pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
I jaki skuteczny.
Lidlowy przegląd cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
No bo czy to okej, że te same zakupy w Biedronce nad morzem kosztują inaczej niż w górach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
Równe! I niziutkie ze!
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad 25 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Świętujemy 25 lat JYSK w Polsce. Fantastyczne oferty. Na przykład kołdra letnia za 100 zł, rabat 70% lub krzesło ogrodowe za 95 zł, rabat 60%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. JYSK.
Scandinavian Sleeping and Living.
Mówili, że stolarka to nie jest branża dla kobiet.
Że nie masz skali. Duże firmy cię przebiją.
Że nikt nie przyjdzie do kawiarni na przedmieściach.
A może zamiast wątpić we wszystko, będziemy się wspierać? W T-Mobile na każdym etapie rozwoju Twojej firmy znajdziesz wsparcie. Nielimitowany internet dla wszystkich pracowników, elastyczne oferty i dedykowaną obsługę. Dołączasz?
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Tu świeża lada jest top.
Laur klienta w kategoriach owoce i warzywa oraz lada. Od czwartku ziemniaki wczesne tylko 2,99 za kilogram, a łopatka wieprzowa bez kości z lady 9,99 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone 16 w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Dobry kadr jest wiele wart.
Wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone 16 najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Niezła kulminacja.
Suche oko. Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło?
Nowe krople Noko Trio z innowacyjną formułą 3 w 1.
Nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranów.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Kosmos.
Odleć z kosmicznie pysznymi lodami Marletto Cookie Dough. Daj się skusić aksamitnej wanilii z kawałkami ciastek i kropelkami czekolady.
To jak? Lecimy na imprezę?
Marletto. Zbyt dobre, ale prawdziwe. Spróbuj też obłędnych lodów Marletto Caramel Bonbon.
Jak festiwal cenowych okazji, to Allegro Smart Weeks. Ekscytacja rośnie, bo ceny lecą w dół nawet do połowy. Okazje tak wielkie, że przyciągają spojrzenia.
Sprawdzaj atrakcyjne oferty z obniżkami do 50% i wybieraj spośród tysięcy produktów z różnych kategorii. Jak tak, to Allegro.
Mateusz Hładki zaprasza. Legenda polskiego showbiznesu Małgorzata Ostrowska. Fit Lovers, czyli influencerzy przyciągający miliony. W czym tkwi ich tajemnica? Oraz Sylwia Gliwa w ogniu pytań, których się nie spodziewacie. Nowy odcinek. Mówię wam. Jutro o 11:20 w siódemce. W bajce przewrót na królewskim dworze.
To ja zasiądę tutaj na tronie.
Zasiadać na tronie to ty se możesz tylko po to, żeby zrobić kupę!
Porwanie królewny też może się przydarzyć.
Fajnie!
Biedny Shrek musi walczyć o swoje.
O matko! Oni mają pianino!
Czy kłopoty zepsują mu humor?
Masz bardzo fajny kaftan. Dziękuję. Nie wiesz, czy mają też męską wersję?
Shrek trzeci. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Na program zaprasza jego sponsor, promotor leku Linomag na nadmiernie suchą skórę z olejem lnianym.
W poprzedniej części 24-letnia florystka.